Jedziemy na trening. Zobaczymy, jak będzie. Jak widzicie, mam nowy środek transportu. Dokładnie tak, przemieszczamy się rowerem, póki jest ciepło. No to doładowujemy jeszcze trochę siły w nogi. Elo, elo, tutaj Tomileo. Witam Was na kolejnej miejscówce. Dzisiaj będziemy na Teofilowie poznawali kolejne miejsce. Tą miejscówkę znam mniej więcej już z 8-10 lat, ale jakoś tak się zdarzyło, że nigdy na niej nie byłem. A dzisiaj mam nadzieję, że ją sprawdzimy sobie, bo nie mam za dużo czasu, ani dużo siły. Znaczy mam siłę, ale muszę ją oszczędzać, gdyż popołudniem biorę udział w biegu na 10 km i jak styram teraz nogi, to potem na biegu może być źle. Wow! Tutaj pierwsze, co mi się narzuca, to kong do preca. Co prawda minus jest taki, że kong jest prawie że na wysokości kolana, więc bardziej jest to na jakiegoś takiego gapika. Jest parę pomysłów, jest parę pomysłów. Zobaczymy, coś dzisiaj na pewno wpadnie. Tam jeszcze na boku mamy inne miejscóweczki, sprawdzimy wszystko. O, jest zawodnik.
Kawka.
O kurde.
Mleczka tylko.
O tym jeszcze nie pomyślałem nigdy. Na trening? Proszę bardzo.
Z rana kawka.
Proszę bardzo.
Jeszcze ciepła.
Nektar bogów. Jak kawka, to tylko z mlekiem. Chyba muszę to wdrożyć w swoje treningi. O tym jeszcze nie pomyślałem.
Poranna kawka dobra na trening.
Jeszcze ciepła. Jak to? O, żyję. Pierwsza gleba aparatu. Ja pierdzielę.
Dobrze, ten daszek.
Daszek uratował. Ciężkie. Ale dobra, ostatni raz. Aj, ale już Rozkmincie to, jak zrobić preca z pięty. <laughs> To jest rozkmina. Jagiełło opatentował nową technikę. Nie uczcie się takich rzeczy. Jest idealna pogoda na trening. Chwila przerwy i lecimy dalej. Prec konkret. Salto na beton? Tego się nie robi. <laughs> Co to jest? Na trawę. Teoretycznie są tu proste skoki, ale ja spróbuję się pouczyć na tej tutaj małej przestrzeni chodnikowej preca 360. Zobaczymy. Klucz do sukcesu to kręcenie się zgodnie ze wskazówkami zegara. Przypadek? Nie wiem. Cześć, trenuję pierwszy dzień parkour. Co u was? Znaczy to tak wygląda, nie? O, prawie! Zauważyliście to, jak kręciłem się w lewo, totalnie nie ogarniam rotacji. W prawo, super. A teoretycznie w lewo to jest moja strona. Tutaj jest taka malutka traska, którą chcę zrobić. Panterkę, a tutaj z góry na dół wykończyć to A-twistem. Ale tak naprawdę w terenie go chyba jeszcze w życiu nie robiłem. No i tak się zastanawiam, czy pamiętam ten ruch.
Moja głowa mnie totalnie blokuje. Chcę się wybić, ale to mnie blokuje. Nigdy jeszcze nie robiłem w terenie twista, a jak robiłem na jakiejś hali, to z reguły robiłem podwójne. I nie ogarniałem obrotu jednego, więc boję się, że stanie się to samo i skończę gdzieś tutaj na boku. Więc najpierw pójdę sobie gdzieś na halę poskakać, przypomnę sobie ten ruch i myślę, że to jest idealne miejsce, żeby się przełamać potem w terenie. Życie. Powoli będę kończył, jeżeli chodzi o skoki, no bo tak jak już mówiłem, dzisiaj biegnę jeszcze na 10 km, więc powoli będę wracał do domu, a potem biegnę po medal. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, napisaniu komentarza, niebawem Q&A i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Cześć!